Szanowni Państwo, dzisiaj obchodzimy bardzo ważną datę w historii Polski, ale myślę i całego świata, bowiem obchodzimy siedemdziesiątą piątą rocznicę zakończenia drugiej wojny światowej. Wojna, która pochłonęła wiele milionów istnień i była jednym z największych konfliktów zbrojnych w dziejach naszej ludzkości. Chcę szczególnie podziękować wszystkim kombatantom i weteranom, dzięki którym ta wojna zakończyła się osiągniętym pokojem przez nie tylko nasz kraj, ale praktycznie całą Europę i świat. To dzięki ich heroicznej walki, którą toczyli na froncie i wschodnim, i zachodnim, możemy dzisiaj żyć i cieszyć się z rozwoju naszych rodzin, miast i wszystkich ludzi. Rada Miejska w tym roku podjęła uchwałę, że rok dwa tysiące dwudziesty jest rokiem siedemdziesiątej piątej rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej. Co prawda chcielibyśmy obchodzić te obchody zakończenia drugiej wojny światowej w lepszych i uroczystych warunkach, ale z powodu epidemii koronawirusa musimy niestety ograniczyć nasze uroczystości. Chcę powiedzieć, że pamiętamy o wszystkich bohaterach, o wszystkich, którzy oddali krew i życie dla obrony i pokoju naszego państwa. Myślę, że dzisiaj złożone kwiaty na grobach żołnierzy, którzy polegli w obronie naszej ojczyzny, będą tego symbolem.